Dzisiaj mała uroczystość, przekazanie nowo zakupionego wozu dla O S P w Lignowach. Niech służy społeczeństwu, gminie Pelplin i druhom, aby bezpiecznie i cało mogli wyruszać i wracać z akcji. Jest to wóz, który spełnia ich oczekiwania. Niech będzie bezawaryjny i niech tylko służy profilaktycznie całemu naszemu społeczeństwu.
Abyśmy zawsze byli gotowi nieść chętną pomoc bliźnim przez Chrystusa, Pana naszego.
Auto będzie służyło przez, może nie chcę powiedzieć w tym wypadku przez wiele lat, ale przez kilka najbliższych lat. <laughs> Niech przez kilka najbliższych lat do czasu zakupu nowego auta niech służy i będzie niezawodne i niech przyczynia się do wzrostu poziomu bezpieczeństwa naszych mieszkańców.